Rozmowa odbyła się w ramach projektu pod nazwą Z myślą o starości, z misją dla seniorów, dofinansowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej ze środków rządowego programu wieloletniego na rzecz osób starszych Aktywni Plus na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim oraz Państwa gościem jest Pani Ewa Sochacka. Dzień dobry.
Bardzo miło, dzień dobry.
Pani Sochacka jest dyrektorem Dziennego Domu Pomocy w Zagorzycach i właśnie będziemy sobie między innymi o tym dzisiaj rozmawiali, o działalności całego domu i przede wszystkim będziemy o tym rozmawiali właśnie, jak wygląda pomoc, której seniorzy mogą doświadczyć w Domu Pomocy w Zagorzycach. Są to różne rodzaje fizjoterapii oraz innych terapii i właśnie o to Panią zapytam tak bardzo ogólnie, o czym, w jaki sposób Państwo właśnie działają, jak ta Państwa aktywność się przejawia w praktyce.
Dzienny Dom Pomocy w Zagorzycach działa już od trzech i pół roku. Działamy pod szyldem Caritas Diecezji Rzeszowskiej. Finansowanie jest z projektów unijnych. Nasz projekt nazywał się początkowo Dzienny Dom Pomocy w Zagorzycach, teraz jest Dzienny Dom w Zagorzycach dwa. Oferujemy tutaj seniorom z powiatu ropczycko-sędziszowskiego zajęcia różnego rodzaju. Mamy zatrudniony personel wykwalifikowany, żeby zapewnić całokształt, całokształt opieki i pomocy dla seniorów. Zapewniamy dowóz z domu do naszego dziennego domu i potem z powrotem również. Jeżeli jest potrzeba do lekarzy, do urzędów również zapewniamy taką pomoc. Mamy u nas trzydziestu seniorów i są to osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia. Można się u nas zapisać, jeżeli jest miejsce, <clears throat> jeżeli osoba powyżej sześćdziesiątego roku życia ma jakiś choć jeden problem w funkcjonowaniu w życiu codziennym.
Mhm. Jakie dokładnie właśnie projekty, inicjatywy, pomysły są wcielane w życie, żeby tym seniorom właśnie pomóc?
Tak jak już wspomniałam, że my w ogóle jesteśmy finansowani z projektu unijnego i nasz budżet zapewnia bardzo szeroki wachlarz udogodnień dla seniorów, bo zarówno dowóz, jak i wyżywienie, i śniadania, i obiady, i też przekąski. Mamy zatrudnionego psychologa, który udziela pomocy psychologicznej, dwóch terapeutów zajęciowych, fizjoterapeutę, kierowców i kilku opiekunów, kucharkę, która, która gotuje pyszne domowe posiłki.
Zapewniamy im również wyjazdy do kina, do teatru. Mogą liczyć na to, że jeżeli mają jakąś sprawę do załatwienia na zewnątrz, urzędową, my staramy się im pomóc, czy na przykład chociażby w załatwieniu dokumentacji do orzeczenia, które jest nieraz potrzebne do różnych rzeczy, a Państwo sami nie mają na przykład możliwości przemieścić się i załatwić tej sprawy. Także staramy się <clears throat> jako cały zespół pracowniczy zapewnić im kompleks usług, które pozwolą im w sposób miły, dla nich przyjemny, a także owocny funkcjonować w tych godzinach, w których ich przywozimy, czyli od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści codziennie oprócz sobot i niedziel.
Czy seniorzy, którzy są w Pani domu zapisani, mogą też sami przyjść do takiego domu właśnie pomocy, czy są właśnie na tyle mobilni i sprawni, że nie potrzebują tego właśnie jakiegoś przewozu z Państwa strony?
Tak, jest taka możliwość, ponieważ, tak jak już wspomniałam, mamy osoby w przekroju wiekowym od sześćdziesiątego roku życia w górę. Nawet i dziewięćdziesiąt kilka lat mają osoby, które samodzielnie się przemieszczają. Także u nas można zarówno przyjechać naszym transportem, mamy zakupiony nowy w tym roku bus dziewięcioosobowy dla osób niepełnosprawnych, ale ba- bardzo dużo osób przychodzi samych na piechotę, bo to są też osoby tutaj stąd z Zagorzyc. Kilka osób przyjeżdża skuterem, swoim samochodem, tak, rowerem. Także nie jest tak, że wszyscy u nas są dowożeni. Większość jest dowożona, ale są osoby, które same tutaj mogą przyjść i, i poruszają się samodzielnie bez problemu.
Mhm. W jaki sposób Państwo, inaczej, w jaki sposób Pani by scharakteryzowała grupę docelową tych seniorów, którzy korzystają z oferty domu pomocy? To są osoby, które właśnie chcą się aktywizować, nie chcą siedzieć samotnie w domu. Jak po prostu Pani by opisała grupę tych trzydziestu seniorów, o których Pani wspomniała? Kim są ci ludzie?
To są bardzo różne osoby, ale generalnie wszystkich łączy to, że one, te osoby chcą być częścią społeczeństwa, częścią społeczności. Wiemy, że teraz jest taka tendencja, że nasze społeczeństwo się w ogóle starzeje i że coraz więcej mamy tych seniorów. Często oni zostają samo, sami w domach, często rodziny, wiadomo, są zapracowane, dorośli dzieci idą do pracy, ich dzieci, wnuki idą do szkoły i oni sami zostają w tym domu. I zazwyczaj ten czas, który spędzają, to jest smutny czas, ponieważ Za bardzo nie mają się jak przemieścić, bo zazwyczaj potrzebny jest transport. Oni już w tym wieku, no różnie to bywa. Nie mają zapewnionego tego czasu wolnego i zaczynają popadać w taki marazm. Nie wszyscy oczywiście, no, ale jest takie, taka tendencja. I nasi państwo seniorzy, którzy są u nas, yy, mówią nam często i my to widzimy, że dzięki temu, że oni do nas przychodzą, ten ich czas jest wypełniony radością, aktywnościami, bo prowadzimy bardzo często warsztaty, które ich aktywizują. Kilka razy mieliśmy zajęcia komputerowe, yy, obsługa smartfonów, tabletów, zakupiliśmy tablety, żeby, yy, żeby oni nie pozostawiali w tyle za tendencją, jaka jest, czyli ten rozwój nieustanny. Żeby on się nie bał, senior się nie bał obsłużyć smartfona, żeby umiał znaleźć sobie coś w internecie, żeby sobie potrafił y, otworzyć strony, które go interesują, żeby potrafił prosty na przykład list napisać na komputerze. Także staramy się, żeby oni mieli możliwość podążać za tym, za czym i my podążamy, nie pozostawać w tyle i oni y, bardzo się z tego cieszą, korzystają z tego. Prowadzimy, mieliśmy kilka warsztatów tanecznych, także żeby, żeby mogli też się poruszać trochę. Y, bardzo często robimy im y, potańcówki. W lecie robimy grille. Zapraszamy też młodzież, dzieci, y, żeby była taka też y, międzypokoleniowe spotkania, żeby oni mogli razem, dzieci poznawały seniorów i nie bały się ich, nie miały y, takiego wstydu, obaw. Y, I zarówno seniorzy, jak i dzieci bardzo korzystają z tych spotkań, ponieważ seniorzy za każdym razem, kiedy przychodzą do nas dzieci, młodzież, cieszą się z tego. Mają taką namiastkę, jakby wnuki przyszły. Czasami, nie, czasami niektórzy seniorzy nie mają swoich wnuków. I to jest może jedyna okazja, kiedy y, cieszy się tą radością, którą dzieci wnoszą. Y, także myślę, że y, dzięki tym wszystkim zajęciom nasi terapeuci prowadzą zajęcia codziennie, żeby zapewnić im jakąś tam stymulację zmysłów też, żeby oni zarówno ręce ćwiczyli, dłonie.
Mhm.
Pani psycholog prowadzi, żeby trochę ćwiczyli pamięć, emocje.
Umysł.
I ja widzę różnicę na, na seniorach. Nawet widziałam już jak COVID był, kiedy na chwilę się zamknęliśmy, no bo była ta sytuacja taka ciężka. I państwo kil-, kilka miesięcy do nas nie przychodzili. I potem my jako kadra widzieliśmy tą różnicę, kiedy wrócili i nagle zaczęły się cofać niektóre czynności społeczne czy dnia codziennego, które u nas były ćwiczone. Pamięć się pogorszyła.
Czy bez fizjoterapii pogorszyli się, jeżeli chodzi nawet o wiązanie butów, czynności takie niby, które na, na co dzień nie zwracają naszej uwagi, ale u seniorów one są ważne.
Tak.
Czy nawet niektóre panie mówiły, że nie mogą sobie zapiąć biustonosza. Czyli po prostu się zaczęło robić, jakby e, pogarszać się zaczęli zdrowotnie i emocjonalnie i społecznie. I jak do nas wrócili, z powrotem wdrożyliśmy wszystkie terapie i zabiegi yy, z państwem i z powrotem to zaczęło się rozwijać.
Mhm.
Także każdy z tych seniorów spokojnie można powiedzieć, że yy, podnosi swoje umiejętności yy, społeczne na pewno, umysłowe też, emocjonalne jak najbardziej, bo mamy różne terapie, które są też grupowe i oni się ze sobą jakoś tam komunikują, prowadzą zajęcia, interakcje. Jeżeli siedzieliby w domu, to ten kontakt społeczny byłby bardzo płytki, jedynie z najbliższą rodziną, która, jak Państwo wiecie, i tak zazwyczaj mało tym seniorom poświęca czasu, bo czynności dnia codziennego, szkoła, praca, zakupy yy, zajmują bardzo dużo czasu i dla tych seniorów jest go no niewiele, a oni mają go bardzo wiele znowu.
Dokładnie.
Więc nasze potrzeby yy, yy, są nietożsame, ponieważ oni by chcieli spędzać jak najdłużej czasu i rozmawiać z innymi ludźmi, a mówię, w rodzinach nie ma już tak, że, że mają na tyle czasu, tyle co ten senior potrzebuje.
Rozumiem. Czy ma Pani taką obserwację na przykład, że te osoby, które już angażują się w działalność, w jakieś różne właśnie projekty, pomysły z Państwa strony, są pewnego rodzaju właśnie takim wzorem dla osób, które jeszcze z tego nie skorzystały i na przykład czy zauważa Pani na przestrzeni jakiegoś czasu, czy właśnie przychodzi coraz więcej seniorów, czy jednak oni jakąś barierę przełamują? I też za chwilę zapytam Panią właśnie, albo nawet może Pani już mniej więcej w swoją odpowiedź wpleść to, jakby gdzie jest taka bariera u tych osób, które jeszcze nie chcą skorzystać na przykład z pomocy, z pomocy domu pomocy, czy po prostu mają taką, z oferty, mają taką tendencję, że są na tyle samowystarczalni, że nie chcą właśnie o pomoc prosić, że jest to dla nich być może trochę rodzaj wstydu.
Z oferty. Mhm.
Jak Pani uważa?
To znaczy, ze względu na naszą ofertę bogatą, prowadzimy stronę na Facebooku, dzielimy się naszymi doświadczeniami, wycieczkami, wyjazdami do kina, do teatru.
Prowadziliśmy tutaj też takie projekty ekologiczne, które były zawsze związane z młodzieżą. My to wszystko dzielimy się na Facebooku i ja zauważyłam, że, że naprawdę zwiększa się zainteresowanie ofertą naszą, ponieważ cały czas mamy pełen stan. Nie ma tak, że nam brakuje uczestników. Dzięki temu, że ludzie widzą, że coś się dzieje, że coś się robi, że jest fajnie, seniorzy się cieszą z tego, chwalą się w swoich rodzinach. Nieraz ja kogoś spotykam z rodziny i mówi: o, bardzo dziękuję, tata mówił, że jest super, że, że, że on nie wyobraża sobie, żeby miał nie przyjść. Nawet mówię, że nawet w sezonie chorobowym, wbrew temu, co by się nam wydawało, że seniorzy a w zimie nie przyjdą, bo choroby nie przyjdą, na pewno chorzy. Nieprawda, mamy praktycznie cały stan, a już jest sezon chorobowy, bo oni tak się cieszą, że tu mają wyjście, że tu będzie atrakcyjnie, tu mają przyjaciół, kolegów już, zawarli znajomości. Tu nieraz są jakieś nieformalne miłości również. Także powiem szczerze, że, że dzięki temu, że oni też y, emocjonalnie są nastawieni pozytywnie, to nawet nie mamy o, o dziwo <laughs> tylu zachorowań, co byśmy się spodziewali w tym sezonie. I te rodziny niejednokrotnie, jak spotykamy kogoś, mówią, że o, dziękuję, super macie, oglądałem na Facebooku waszą potańcówkę, czy tam walentynki, czy Mikołaja, że bardzo się cieszę, że tak fajnie. Także myślę, że to się spotyka z pozytywnym odbiorem. I też my jako personel staramy się uczestniczyć w różnych projektach, tak jak i tutaj w projekcie państwa, żeby wzbogacać tą naszą ofertę. Wiadomo, że nieraz środki nie są takie bogate, jakby się chciało, ale są takie projekty i czasami zdarzy się mieć okazję je zrealizować i my staramy się je realizować, żeby nasi seniorzy mieli coraz więcej tych takich bodźców zewnętrznych, tak jak u Państwa warsztaty z ratownikiem, czy o odżywianiu zdrowym, czy wycieczka.
Tak.
To są plusy, które naprawdę wynikają z projektów i szczerze powiem, że coraz więcej, żeby było takich projektów, ponieważ nawet jeżeli jakiś ośrodek ma niedobory finansowe i coś nie może wprowadzić, co by chciał, to takie projekty dają możliwość bezpłatnie wprowadzić różne atrakcje, z których seniorzy się cieszą i one są z korzyścią dla wszystkich.
Ja też zapytam Panią o te właśnie wyjścia. Mówiła Pani o wyjściu do teatru, do kina. Z jakimi konkretnie właśnie ośrodkami, instytucjami kulturalnymi Państwo współpracują? Gdzie ci seniorzy właśnie mogą pójść, gdzie się mogą udać, co Państwo im organizujecie?
Yy, to znaczy, od, od trzech i pół roku Nieustannie e, możemy Państwa wszędzie zawieźć tam, gdzie chcą. Więc nieraz pytamy się ich. Pytamy się ich, na co chcą iść, czy do kina, czy do teatru, czy może teraz na film, komedię. My chcemy i ten nasz proces w ogóle tworzenia jakiejś tam jakiejś imprezy, to też nie jest tak, że to tylko jest nasz pomysł jako personelu. I bardzo często ja idę, rozmawiam z Państwem i pytam się, co by chcieli, czy są zainteresowani tym. Na przykład wycieczki jednodniowe czy dwudniowe. Byliśmy w Wiśle, w Sandomierzu, tutaj w powiecie to praktycznie <laughs> wszystko już Państwo widzieli. I za każdym razem staramy się im znaleźć inny rodzaj rozrywek. Że na przykład, jeżeli idziemy do restauracji, to może teraz Państwo spróbują amerykańskiej kuchni, a na innym dniu pani Gesslerowa tam serwuje, więc też spróbujmy, zobaczmy, czy jest super.
Mhm.
W innym miejscu na przykład włoskiej. Także Państwo nasi już testowali różne kuchnie świata, gdzie niejednokrotnie, być może dla większości z nich to pierwszy raz w ogóle był w życiu. I ja się z tego bardzo cieszę i oni też się bardzo cieszą, bo zdobywają nowe doświadczenia. Ktoś ich zapyta, gdzie byłeś, co widziałeś, a jadłeś takie coś, bo ja nigdy.
Mhm.
Nie, no to i odpowiadają, tak, tak, ja już dawno <laughs> jadłem, próbowałem, byłem.
Dokładnie.
Także bardzo mnie to cieszy i to dzięki tym właśnie projektom, dzięki tym środkom, ale także dzięki temu, że my jako personel i Państwo y, mamy wzajemną komunikację i y, konsultujemy, co byśmy mogli zrobić, żeby byli zadowoleni. Bo generalnie wszystkie nasze działania zmierzają ku temu, żeby Państwo, seniorzy, byli zadowoleni.
I właśnie teraz postawię takie pytanie jako taką puentę naszej rozmowy. Czy właśnie ma Pani taką świadomość, że oni są zadowoleni z tego, jak funkcjonuje obecnie Dom Pomocy w Zagorzycach? Czy ma Pani takie sygnały od nich? Też wnioskuję po całym optymizmie, w którym się Pani z nami dzieli, że raczej tak, ale jednak zadam takie pytanie formalnie.
Tak, Państwo są zadowoleni, znaczy Państwo dają mi sygnały, że są zadowoleni. Yy, Cały czas yy, dziękują mi nieustannie, chociaż to jest moja praca i nie potrzebuję tego podziękowania, ale to są osoby bardzo wdzięczne. Za najdrobniejsze rzeczy zawsze dziękują. Niejednokrotnie słyszę, że się za, będą za mną modliły, za moją rodziną, że dziękują Panu Bogu, że tu jest takie miejsce. Także to jest naprawdę pocieszające i jako dla nas, dla personelu, jako ludzi, którzy którzy pracujemy, a ta praca sprawia nam przyjemność, bo dzięki wdzięczności tych ludzi też wiadomo, że jest nam miło, milej się nam pracuje. Także bardzo się cieszę z tego, że dostaję takie sygnały. Za każdym razem, kiedy ktoś zapewnia mnie, że, że dziękuję, bo się będzie za nas modlił, żeby projekt był, żebyśmy, żeby wszyscy pracownicy e, pracowali, czy jak któryś pracownik jest chory albo dziecko ma chore, to też zapewniają, że będą się modlić, żeby było zdrowe. Także naprawdę e, nasi państwo seniorzy to jest grupa osób, która jest bardzo wdzięczna za, za nasze działania i uważam, że, że to dla nas jako pracowników też jest bardzo ważne.
W takim razie życzę Pani dużo właśnie efektywności w pracy i dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.